Duży stres.
Tak, zliczaliśmy zgony postaci, ale zliczaliśmy też na przykład poddania się, czyli takie sytuacje, kiedy dziecko mówiło, że już nie chce, że już ma dość, już nie, nie chce mu się grać, albo ma dość tej planszy, albo prosi mu, moderatora, w tym przypadku akurat mnie, prosi o pomoc, tak? Proszę pani, proszę mi pomóc ten fragment przejść. Myśmy w takich sytuacjach pomagali, natomiast zliczaliśmy to właśnie jako poddanie się. No i co nam ciekawego wyszło? Planuję również pokazać Wam filmiki, jeśli mi tylko starczy czasu i macie na to ochotę. Zaczyna się zawsze od plusów, więc powiem, co było fajnego. I tak naprawdę bardzo zaskakującego, przynajmniej dla mnie. W grze była, był taki element rozgrywki, który polegał na tym, że dzieciaki mogły zmieniać postać. Tak naprawdę grę można było przejść pięcioma różnymi postaciami. I były momenty w grze, kiedy trzeba było zmienić na konkretną postać, bo ona miała specjalne umiejętności. Na przykład jedna z postaci wysoko skakała i tylko tą postacią można było przejść fragment gry. No ja się spodziewałam, że te cztero-pięcioletnie dzieciaki będą miały z tym problem, tak? Po pierwsze z załapaniem idei, a po drugie z wykminieniem, że tak powiem, którym, którą postacią w danym momencie grać. Co się okazało? Po pierwsze, nie tylko nie miały problemu, ale to był tak naprawdę najfajniejszy, najciekawszy element dla nich w grze. Najbardziej angażujący, który dzieciaki zmieniały postać dla samego faktu zmieniania, tak? Czyli na przykład, o, to ja teraz zagram Pusią, bo ona jest różowa. Albo tego typu rzeczy. I to był tak naprawdę jeden z najfajniejszych elementów rozgrywki. No i tutaj takie przykłady cytatów naszych dzieciaków. Nie wiem, czy widać. Widać? Tak średnio. No jakby jak światło coś może pomogło, ale...
Ja nie dotykam.
E, czytać nie będę, bo myślę, że nie jestem aż tak dobrą aktorką, <laughs> żeby to miało efekt.
Nie widać normalnie.
Natomiast y, pokażę później filmy, tam też będą niektóre cytaty.
No, to naprawdę to jest.
W każdym razie podzieliliśmy sobie właśnie te wszystkie nasze wnioski na trzy tak naprawdę trzy elementy jakby analizy, tak? Po pierwsze rozgrywka, czyli to właśnie w jaki sposób w jaki sposób przebiegała ta rozgrywka, co było pozytywnie odbierane, co się sprawdzało, co nie. Tu na przykład widać ten cytat a propos właśnie tego, jak dzieciaki zmieniały postać, jak rozumowały, tak? Dziewczynka lat sześć mówi, Zdrapka jest najlepszym skoczkiem, Tulek, Tulek też skacze, ale nie tak wysoko. Więc widać, że bardzo szybko łapały, o co chodzi, chociaż nie było to w grze tak dokładnie wprost powiedziane. Braliśmy również pod uwagę rozrywkę, czyli właśnie ten element grywalności. No i co ciekawe, mimo tak niewielkiej różnicy wiekowej, okazuje się, że zupełnie inny jest odbiór tych mniejszych dzieci od starszych. Taki przykład.
W grze było sporo elementów narracyjnych. E, jakieś mm, fragmenty animacji, dodatkowo jakiś narrator, który coś mówił. Małe dzieci patrzyły autentycznie zafascynowane, tak, w monitor, z wielkim zaangażowaniem, z otwartymi oczami i im się to ewidentnie podobało. Starsze zaczynały się rozglądać, zaczynały podjadać słodycze z, ze stołu, więc nie ten cel jakby, nie, te, nie ta grupa celu. No i dużo problemów właśnie znaleźliśmy. To był taki przykład gry, która miała bardzo duży potencjał grywalności, czyli e, wydawało się, że gra będzie angażująca, ale sprawiała dużo problemów z powodu interfejsu, czyli było sporo przeszkód, które powodowały, że nie dało się osiągnąć tej pełnej grywalności. No i czym to się objawiało? Objawiało się dość frustrującymi e, reakcjami ze strony dzieci, które na przykład mówiły, co ja mam zrobić, co ja mam zrobić, tak? A więc widać, że, że no, takie poczucie frustracji. No i co nam jeszcze wyszło? To to, że właśnie poniekąd pokrywa się z tym, co Paweł mówił, że jakby trudność gry jest zależna, y, współzależna od y, satysfakcji, tak? Czyli fragmenty gry, które były oceniane przez dzieciaki jako trudne, z którymi sobie nie radziły, y, nie były dla nich satysfakcjonujące. Na przykład nie chciały w nie w ogóle ponownie grać. Fragmenty gry, które były dla nich łatwe, z którymi nie mieli dużych problemów, to chcieli zagrać w nie jeszcze raz. Nie jest to tak naprawdę nic nadzwyczajnego, ponieważ jest coś takiego jak teoria przepływu pana Michaiła, który ma takie nazwisko, że nie jestem w stanie go niestety powtórzyć. <laughs> Mimo szczerych chęci dzisiaj przez pięć minut próbowałam nauczyć się, <laughs> nie potrafię. W każdym razie pan ten, psycholog, wysnuł taką teorię przepływu, która tak naprawdę nie dotyczy gier, natomiast świetnie się nadaje do opisania właśnie gier. I mówi o tym, że Postrzegana, postrzegane wyzwanie, tak, postrzegana wysokość jakby wyzwania musi być współmierna do postrzeganych naszych umiejętności. Czyli jeśli ja uważam, że jestem super graczem, że w ogóle bardzo zaawansowana, to potrzebuję dużo większych wyzwań niż osoba, która uważa, że no ja to tak średnio w sumie, nie za bardzo, nie za dużo umiem. I tak naprawdę w momencie, kiedy wyzwanie jest za niskie, to gra nas nudzi. W momencie, kiedy wyzwanie jest zbyt wysokie, jak na nasze postrzegane umiejętności, to zaczynamy odczuwać frustrację, zdenerwowanie, irytację. No i kolejna rzecz, która powodowała irytację, to to, że bardzo często te elementy narracyjne, które się pojawiały w grze, nie dało się ich przewinąć. I to było szczególnie irytujące właśnie dla tych starszych dzieci, tak? Które już tak znudzone się rozglądały po całym pokoju. Młodsze trochę mniej, ale, ale również po pewnym czasie zaczynało to być irytujące. I kolejne ciekawe rzeczy, które odkryliśmy, to problemy z klawiaturą.
Elementem tej gry przy zmianie postaci dzieciaki musiały wcisnąć literkę na klawiaturze od imienia postaci, czyli na przykład była Pusia, trzeba było kliknąć literkę P, aby zmienić na tą postać. No i to był niesamowity problem. Wyglądało to mniej więcej tak, że dzieciak grał, grał, zaangażowany, prawda, super zadowolony, po czym trzeba było zmienić postać. No to zaczynał się robić postój. I zaczyna znowu grać, prawda? I to była zupełnie niepotrzebna przeszkoda. Część dzieci w ogóle nie potrafiła znaleźć tych przycisków albo zapamiętać. Podobnie problem z klawiaturą był z myleniem Entera ze spacją. Połowa dzieciaków nie była w stanie w ogóle wykonać pewnej akcji, dlatego że myślały, że Enter jest spacją. Dziękuję.